Witam serdecznie. Zapraszam dziś do posłuchania piosenki o... No właśnie. Zima dała nam się już we znaki i wszyscy bardzo tęsknimy do ciepłych promieni wiosennego słoneczka. Dlatego najwyższy czas zaśpiewać. Sio zimo, sio zimo, uciekaj już. Zabieraj bałwanki, zabieraj mróz. A ty wiosno witaj, kwiatuszku zakwitaj, słoneczko przygrzewaj, ptaszku nam zaśpiewaj. A ty wiosno witaj, kwiatuszku zakwitaj, słoneczko przygrzewaj, ptaszku nam zaśpiewaj. Na wszelki wypadek zaśpiewajmy może jeszcze raz. Sio zimo, sio zimo, uciekaj już, zabieraj bałwanki, zabieraj mróz. A ty wiosno witaj, kwiatuszku zakwitaj, słoneczko przygrzewaj, ptaszku nam zaśpiewaj. A ty wiosno witaj, kwiatuszku zakwitaj, słoneczko przygrzewaj, ptaszku nam zaśpiewaj. Piosenkę oraz podkład instrumentalny znajdziecie na stronie ewa stefańczyk kropka com kropka p l oraz oczywiście na płycie ukrytej w tej oto kolorowej książce pod tytułem Piosenki od Pani Ewy. Linki do zakupu piosenki, podkładu oraz płyty znajdziecie w opisie pod filmem. I oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału Art Vivo, bo wkrótce pojawią się tutaj kolejne niespodzianki. Dziękuję i do zobaczenia.